Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz auto.pl. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Dzień dobry Państwu. Oto nowa Dacia Duster. Nowiutka, dopiero przyjechała z salonu. W samochodzie zamontowaliśmy zabezpieczenie CanLock, które skutecznie uniemożliwia kradzież. Już pokazuję, jak to działa. W tej wersji jeszcze dodatkowo mamy syrenę, która powinna odstraszyć potencjalnego złodzieja. Noga na hamulec i próbujemy odpalić pojazd. Jak widać, samochód odpalił, po czym zgasł. Włączyła nam się syrena. Jednakże wystarczy, że mamy przy sobie taki oto brelok bezprzewodowy. Kiedy samochód go wykryje, syrena oczywiście natychmiast się wyłączyła i możemy normalnie odpalić pojazd. Już to Państwu pokazuję. Noga na hamulec, odpalamy. Autko nam normalnie pracuje. Kiedy wysiadamy z pojazdu, zabezpieczenie ponownie się uzbraja i samochód znów jest chroniony przed kradzieżą. Dziękuję bardzo.
Zabezpiecz auto.pl. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.